Kolejna kolejka w Oświęcimiu przy Chemików 4 Tauron Hokej Ligi. Dzisiaj składów obydwu ekip. Zaczynamy od drużyny GKS-u Tychy. Bramka Unii, tutaj zmiany na bramce. Bramkarze 31 dzisiaj jako pierwszy Igor Tyczyński. A sędziują dzisiejsze spotkanie sędziowie główni Patryk Kasprzyk i Bartosz Suski, liniowi Piotr Podlas i Michał Gernel. Już pierwszy krok. Teraz Unia we własnej tercji, ale presuje GKS Tychy. Dobre podanie. Teraz wychodzi na sytuację sam na sam i z backhandu. Piękna bramka Partanena, ależ otwarcie gospodarzy, proszę Państwa. Wydawało się, zaraz zobaczymy to na powtórce, że tutaj pilnowali tyscy obrońcy, ale Partanen dobrze znalazł się pomiędzy nimi. No i ten strzał z backhandu też nie taki mocny, ale techniczny, znalazł miejsce w bramce. Za bramkę, ale przejęli Oświęcimianie. Teraz dobre wrzucenie do Daniela Olsona z kuli, przestrzelił z krążkiem. Zablokowane to podanie, ale tutaj Brych przedarł się, strzela, no ale obok bramki. Guma już na lodzie, Tyszanie. Pociecha. Ach, złamał się teraz w połowie kij Pociechy, ale to też zaskoczyło trochę Oświęcimian, bo no wpuścił ten krążek chyba pod sobą. Zobaczymy zaraz, proszę Państwa, na powtórkę. Nie było to chyba groźne. Tutaj no rozjechały się parkany Tyczyńskiemu. A Hopelto. Heikkinen i broni Tomasz Fucik. No i mamy pierwsze zamieszanie przed bramkarzem. Rozmawiałem z moim kolegą dzisiaj przed Na lewą stronę, dynamicznie Tyszanie. Witanen. Łapie to Igor Tyczyński. I znów mamy kolejną przepychankę. Rac. Wypatrzył tam Kasperlika. Kasperlik broni Fucik. Moutrey. Na prawą stronę i piękna bramka. Peresunko strzelał przed chwilą, ale nie udało mu się tam pokonać Tomasza Fucika. Teraz piękny najazd, zobaczmy z prawej strony tutaj pokazał się, miał trochę miejsca, nie zdążyli dopaść do niego hokeiści GKS-u Tychy i piękna bramka. Teraz podania przed bramkę. Kaskinen mocno, ale prosto w Tyczyńskiego. Podkręcili tempo hokeiści GKS-u Tychy. No i zamieszanie Parkanem broni tam Tyczyński. Do jednego Jastrzębie Katowice. Toruń prowadzi z Bytomiem 1-0. Mecz Cracovia Sanok 8. Teraz przedarli się, jest 2 na 1, nie takie klasyczne, czyste, ale no blisko był tutaj, domagał się podania. Jeszcze Monto rozegrał to w prawą stronę. Osamotniony. Jedzie mu tam w sukurs Wiłkow.
No i teraz przejęcie Gościński. Gościński opanował ten krążek, podał, ale dobrze broni to Witanen. Dobrze to rozegrał. No i próbował. Peresunko z prawej strony. Peresunko szukał tam podania, zamieszanie. Wydawało się, że znajdą hokeiści Unii drogę do bramki, ależ kocioł i wepchali w końcu krążek do bramki. Chyba Peresunko, bo tutaj najbardziej cieszy się ten zawodnik. Szaleństwo na trybunach. Dynamicznie Unia weszła. Tutaj protestują Tyszanie. Będzie analiza wideo, pokazuje arbiter. Zobaczcie Państwo, tutaj kotłowało się pod bramką. To próby jeszcze wepchnięcia tego krążka do bramki i tu będzie widać, krążek wpada, ale sędziowie chcą jeszcze zrobić analizę, że jest gol. Unia założyła hokejowy zamek, odbija Fucik, ale nie było Krzemień. Strzał od razu, Kuru z pierwszego kroku. Kasperlik, 1 na 1. Kasperlik ma tylko jednego hokeistę GKS-u przed bramką, ale zdołał podać Martin Kasperlik i najeżdżał na bramkę. No pokazuje tutaj na Martina Kasperlika, zdobywca tego gola. Najeżdżał tutaj na bramkę, z tego co widziałem, Małtrej. No. Udało się Tyszanom, jest trochę miejsca. Jest uderzenie, podbija to Igor Tyczyński. Sędzia przy stoliku sędziowskim, brakowało tutaj obsady sędziowskiej, już możemy rozpoczynać w posiadaniu gospodarzy. Kasperlik. Rozpędza się Martin Kasperlik, nie potrafią zatrzymać go Tyszanie! Ależ akcja Martina Kasperlika! Co on teraz robił? Ja mówiłem Państwu, że Tyszanie muszą zaatakować mocno. Kasperlik rozpędził się, zobaczmy to na powtórce. Martin Kasperlik, niesamowity rajd, przejechał i znalazł miejsce w okienku tyskiej bramki. Co za bramka! Myślę, że okrasa dzisiejszego spotkania. Że wjechał Komorski. Komorski w okolicach niebieskiej, łapie to Tyczyński. Próbował tam jeszcze determinację na twarzach hokeistów GKS-u Tychy. Komorski, Komorski i Tyczyński. Kolejna dobra Partanen. I już w hokejowym zamku Unia Makela bardzo mocno, ale chyba do powrotu Kuru. Kuru już na lodzie. I właśnie Komorski do Kuru, ten słynny błąd, ale dobrze Tyczyński. Praktycznie Kuru. Jeszcze raz Kuru, a teraz trudniej, tak z przyklęku uderza tą obronę. Kuru teraz na drugą stronę rozciągnął Pociecha. Strzał obok bramki Tyczyńskiego. Nie było tam Paś. Strzał i Igor Tyczyński.